My jesteśmy małżeństwo, cholera jasna.
W rolach głównych.
I po prostu ja nigdy w życiu nie pozwolę, żeby dla Krzysztofa coś się stało. Niektórzy mnie ogółem nie lubią chyba oglądać. To moje mało tych filmów nagrywam. A o czym mam nagrywać? Ja nie wiem. No właśnie. Chodź zobaczymy, ile drzewa ja narzucałem też.
No ja idę też zobaczyć.
No chodź.
Bo chwaliłeś się, że dużo drzewa na, nanosiłeś. No idę sprawdzić, ile drzew.
No Nie. Od groma.
Ono mokre, to wyschnie.
Weź przez to tam maleje.
Już węgla nie ma. Co ty mi kurwa?
A ja?
Dobierasz się do mojej...
A ja? O, wam coś pokażę.
Bieda.
To będzie poganiać strusia. <laughs> Jak nie będzie biec, ale strusi i tak biegają prędko, bez tego.
No witajcie. Ogółem. Ogółem cholera jasna. Właśnie y, wam chcę coś powiedzieć. No, odwiedzają nas widzowie. No, przyjechał też człowiek, który os- osobiście, ja jego nie będę pokazywał, ale ogółem po prostu przyjechał, zobaczył, co się ogółem u nas, jak my ogółem żyjemy. No, sam zobaczył, sam się zdziwił, że wszystko jest normalnie, jak w normalnym domu, a nie ogółem nie wiadomo jak.
O, i tu gdzieś pisnęli.
Jajami obrzucali, tak?
Zobacz.
Jajkiem chyba, tak?
Jajkiem. Widzisz?
To i tam jaj, ty, to z, musieli z ulicy rzucać, Krzysztof.
Co?
Z ulicy pewnie rzucali, wiesz?
Nie z ulicy, tylko wtargnęli, kurwa, na, na posesję i koniec. Przeleźli przez bramę i...
O, i tu ci obrzucali.
O, i tu.
O, z Opola widzowie.
Dzień dobry.
Siema.
Panie prezydencie, no wczoraj kurde z Opola jedziemy, pan nawet do nas nie przyszedł.
Lepiej, bo kurwa dostaniecie gazem.
Dlaczego tak nerwowo?
Lepiej.
Nie akurat.
To takie powitanie.
No.
No, jo. Chodź.
Trzymajcie się tam.
Ja nie chcę rozmawiać z nimi.
To już do choroby chyba tak.
Gnojami.
He, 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 he.
Cześć, Wojtek.
Cześć, Wojtek. Kurwa jedzie, że nie można w domu być, z gęby u jego.
O, to trzeba okno otworzyć.
Wlać ci trochę tego, Wojtek, chcesz?
No, jeszcze wstydzę.
No.
Starczy. O, to dobre, ty, wie?
Dziadka. Ci ludzie, co z Opola wczoraj byli, co ja wychodziłem, teraz przechodzili i wrzucili ci za bramkę czteropak do ciebie.
A ja mu nie dam.
No to, to, to już twoja sprawa, tylko że położyli tam, nie?
Ja mu nie, ja to schowam i chuj.
Ktoś coś napisał gdzieś tam, że ty jesteś zwyrodniały syn i zwyrodniały brat, bo nie chcesz odwiedzić swoich bliskich na grobie.
Nie zwyrodniały brat, tylko już nie moje. Czasami lata, czasami źle się czuję się. A jeszcze zaspany jestem.
No i patrz.
Niech się tam będzie światło
Proszę tylko się dzisiaj nie kłócić.
O, właśnie.
wiekuiste, niech mi świeci w niebie, żeby ono poszło do nieba. Wszyscy nasi ukochani rodzice, dziadkowie, pradziadkowie. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Wojtek, może ty parę słów na temat tego święta.
Te święto jest ogółem wspaniałe. Nie, nie ma takiego czegoś. Trzeba się pomodlić do Boga, do Matki Boskiej.
A ja się pomodliłem.
A ja też Ojca, Syna, Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, zobacz Mario, Matko Boża, bądź za nami grzesznymi.
Teraz nie śmierci naszej. Amen.
Przepraszam bardzo, ale ja po swojemu będę. No i chcę wam to przekazać.
Zmarłym?
Zmarłym, zmarłym i żywym.
Myślisz, że ciebie usłyszeli?
Może usłyszą. O, dzień dobry. Właśnie będę obiad jadł. A ja teraz nagrywam ten film. Proszę mi nie przeszkadzać. Bo ja nie nagrywam. A chcę wam powiedzieć, ten co miałem komputer, co lajta robiłem, będzie mi kosztował, <coughs> kosztować czterysta złotych na, naprawa. A ja lajtów nie robię. To ja mam lajty robić i mam po prostu denerwować się i niszczyć sprzęt. To bez sensu to jest. A tak mało nagrywam tych filmów. To nie wiem, co to będzie dalej.
E.
Ale tu nie nagrywa. Nie włączaj, ja nagrywam film teraz.
Dobra, już wyłączyłem głos.
Jaki ty uparty jesteś. Dobrze, o właśnie widzicie. Dobrze, smacznego. O, ty się znęcasz się nade mną właśnie w taki sposób. Ja tak nagrywał? A po prostu ty, jak ja nagrywam, to specjalnie ty robisz, żebym ja nie zarabiał. To właśnie widzicie. Chcesz się pozbyć się, żebym się wyprowadził się stąd. No to krótki film. Bez sensu to jest nagrywania. Trzeba wychodzić na zewnątrz i nagrywać filmy. To widzicie. Chcę pokazać. O, pomalowane.
A wczoraj, wczoraj chcieli szybę wybić tutaj. I policja była. To widzicie, jak to wy robicie. Jakieś małolaci. Ale mogłem, co zrobisz? Nie zrobisz. To nie była, to nie moja wina. Co jeszcze mogę powiedzieć wam? No, pozdrawiam was. Przyjeżdż, przyjeżdżacie i niszczycie małolaci.
Skąd, od kogo?
Mecenas Antoni z Piaseczna. Wezwanie za, o zaprzestanie jakiejkolwiek pomocy. Miejski Ośrodek Pomocy w Białymstoku, ulica Malmeda osiem. Masz przeczytaj. Pierdołki piszą. Nie wiesz?
Mecena, mecenas Antoni, Antoni Piaseczna. Wezwanie o zaprzestanie jakiejkolwiek pomocy. Wnoszę na podstawie artykułu sześćdziesiąt sześć ustawy o pomocy o natychmiastowe przestanie udzielania jakiejkolwiek pomocy materialnej i niematerialnej dla pana Krzysztofa Kononowicza i jego lokatora. Uzasadnienie. Pan Krzysztof Kononowicz jest osobą znaną w świecie internetu. Z tego tytułu otrzymuje ogromną ilość paczek żywnościowych i nie tylko żywnościowych. Czasami jednego dnia ich nawet czterdzieści sztuk. Krzysztof Kononowicz wraz ze swoim niewolnikiem, panem Wojciechem Suchodolskim, nie dbają o przekazaną żywność. Ta żywność gnije i się marnuje, a wysłany w paczkach węgiel sprzedawany jest na potrzeby narkotyczne pana Wojciecha Suchodolskiego. Z tych względów zasadne jest, aby pan Kononowicz nie otrzymywał już żadnej pomocy oraz powinien zostać umieszczony w domu opieki społecznej, o co także wnioskuję.
To prawidłowo czy nie? Nie.
No przestań. Gdzie prawidłowy tam Krzysiek?
Szkoda, że nie mieszkam z kobietą moją kochaną, z czarną szprychę, a chcę dla wszystkich kobiet powiedzieć, że chcę mieć tylko jedną kobietę i kobietę jedną mam, a do wszystkiego to przyjdzie czas. Nie trzeba się do niczego śpieszyć. A zaśpiewam ci piosenkę. Kocham cię, kochanie moje, kocham cię, kochanie moje, kocham cię, kochanie moje, czarnoszprycho, czarnoszprycho, kocham cię, kochanie moje. Taki krótki, żeby ci było wesoło, żebyś się nie smuciła.